Ta mapa jest po prostu cudna. Muszę płynąć, kurde, bo mi braknie tchu. Wejdź na pokład. Dzięki, Irish. I co teraz ja jadę? Płyniemy białą łódką. Kurde. Co tu się dzieje? Morze. Zdobyłem brąz. Jej. Już ponad koło. M4, pięknie. Lubię M4. Tam coś płynie. Tylko tam? Tam jakiś... Aha, to jest ten błąd. A mamy tam lecieć, nie w tą stronę płynę w ogóle. Cholera jasna. To w ogóle nam celuje w to? Dobra, ale łódka zabita. Możemy ich po nich przejechać? O, nic to nie dało. Ale się wrócili przynajmniej do góry dupą. Co tu się dzieje w ogóle? Uff. Kampania pełna emocji. Tam coś płynie. No ale trochę zwalili z tymi falami. No, coraz bliżej płyną. To chyba jest tylko na powietrze. Niby faluje, ale to chyba tylko lokalnie. U mnie, u nich jest zupełnie inny stopień falowania. Ile ich tu jest? Dobra, jedno padło, drugie padło, trzecie padło. I jest srebro, pięknie. Tam jest, tu też jest, to tamtym się zajmijmy. MX4, a to już mam na multiaczu, to jest trochę niefajna broń. Nie dostali jeszcze, pięknie. A nie, troszkę dostali jednak, cofam. Kurde, Hintole zabijają swoich. Ciekawe, o co tu chodzi. O, tu leci, płynie prosto nas. Jest złoto. Ślicznie. To był jakiś helikopter, nie wiem, czy to nasz, czy nie nasz. Co blokuje dzięki złotu? Usasa, a tam. <laughs> Przecież on płynie pod wodą. Chodź, zasrany śmigłowcu. Padniesz, dziwko. I padłeś właśnie. Dobra, uspokoiło się coś?
Mamy szpisla, kurde, na pokładzie. O, co tu się dzieje w ogóle? O, ale co się... Jezus!
Zamknęli bramę.
Co, to koniec?
Wszyscy cali?
O kurde. Mamy wrogów na... Hintole zasrane. O co wam chodzi w ogóle? Weźmy sobie naszą M4, zobacz, jak to się sprawuje, kurde, w boju. Gdzie jest ta M4? Gdzie? Tu jest M4, dobra. M4. Dobra.
Chińczycy przejmują okręt. Zaraz nas powybijają.
Gówno, prawda. Nie damy im przejąć okrętu.
Cholera! A ludzie, którzy byli z Garrisonem? Mężczyzna i kobieta?
Mężczyzna i kobieta?
Dwoje Chińczyków.
Na tej łajbie jest ich od groma.
Kurwa, musimy iść na mostek. Już!
Lecimy. Zróbcie miejsce, panowie.
Idziemy na mostek. Prowadź, Recker!
Uważajcie, nie wiadomo, kto tu jest wrogiem.
A kto przyjacielem? No racja, są w sumie ubrani podobnie do nas. Okej. Pięknie. Przy nami śmigło jest kolejny. Ile ich jest tu? Dobra, <laughs> dostał jeszcze w głowę. Jest pół biedy. Dobra, idziemy na mostek. I jeszcze tu się kręcisz? Nie no, chciałeś nas ostrzelać z dwóch stron. Jakieś gadżetki fajne? O, Stingera. Pięknie. I RPG sobie weźmiemy. Jakoś tak z przyzwyczajenia. Czyli czemu go w ogóle nie trafiłem? <laughs> No okej. Powinniśmy tylko w jednego strzelać. Dzięki, dzięki.
Szukamy Garrisona!
No to lecimy. Otwierać to. Granat!
Tam jest. Kurde, trzeba padnąć. O Jezus! Zginę to marnie. O Jezu, jak ja to przeżyłem w ogóle? Dobra. Muszę gdzieś tu paść. Dobra, 17% życia. Nie <laughs> wiem, jakim cudem ja to w ogóle przeżyłem. Ale liczy się, że przeżyłem. No chodź. O, pięknie. No, troszkę amunicji. Lecimy. Szukamy Garrisona, dobra. Mam nadzieję, że ten mąż już... A oni chyba go... O kurde. Jak go chcą dopaść, jak go dopadną, tego mężusia, to będzie niefajnie, bo coś czuję, że on za tym wszystkim stoi, albo jego akcje. I z tego, co widzę, z tego, co zrozumiałem w poprzedniej misji, niecelowo to zrobił, ale no i tak, kurde. I on by mógł pomóc zagodzić. Kurde, to jest ta Hanna. Otwieraj to. Co za bojowa, kurde, dziewczyna. No otwórz to normalnie, kurde. Gdzie? Puściły.
Kurwa mać, dobra jest.
Gdzie on się podział?
Garrison kazał go przenieść.
Co? Zostawiłaś go?
Garrison ma gdzieś, kim jestem. Co miałam zrobić? Pobić go? Pomogłam odeprzeć atak. Zadzwoń na mostek i wypytaj Garrisona. Ciebie posłucha.
Niech to Chryste, Hanna, przecież mostek został odcięty. Wynosimy się stąd! Grabarze, jazda!
Za tobą!
Gdzie? Co za mną?
Lubisz zaskakiwać, co, Hanna?
A, że drzwi. A, co my tu mamy?
No dobra.
Kolejne Japońce. Co tu nas?
Musimy dotrzeć na mostek.
Paść.
Jasne, Pat.
Kurde, gdzieś tu jakieś helikoptery latają.
Mostek jest tutaj.
Co tu się dzieje? Ale nie tepnęło. Ale jest Stinger. Ale ja mam amunicję od Stingera. Ile? 4. Zawsze coś. No, tu trzeba będzie coś postrzelać, bo jest amunicja. To już wezmę Stingera w razie co. Gdzie ty jesteś? To mam lecieć do góry? Jak ty, Franco, polecisz tam do góry? Dobra. Sam byś tego nie mógł odepchnąć.
Okej. Mam nadzieję, że nie jesteś za zdrajcą, kurde. Coś mi się nie podoba. Szybciej, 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 szybciej.
Helikopter zestrzelony! Tak, cholera!
Oj, Kowic, coś...
Desant z powietrza! No nie!
Wskażcie cel! Rozwalmy je, zanim wyładują ludzi!
Śmigłowce czy co? Jest śmigłowiec. Strzelaj!
Gobi!
Dobra, padł. Gdzie helikoptery? Leci jedna. Trzy strzały są potrzebne.
Melduję gotowość. Cel przyjęty.
A, padł. <laughs> Haha, się ładnie nabiłeś, kurde. Gdzie, tam? Pal! Ile tych helikopterów? Kurde, a czemu one zawsze w tym samym miejscu? Jeden z RPG, trzy ze Stingera, no świetnie. Dobra, padł. Jeszcze jakieś pytania?
Koniec! Więcej nie będzie!
<laughs> A skąd ty to masz wiedzieć, koleżanko? Ile ich tu w ogóle? Co się dzieje?
Co z nim?
Nie żyje. Kowiek, nie umieraj.
To skurwysyn!
<laughs>
To jest wszystko nagrane. No wiesz!
On coś wie, kurde, on coś kombinował.
O, tank! Tank weźmie was na cel. O! Będziecie w centrum wydarzeń.
O co chodzi? I umarł.
On ma przeżyć, a wy... Powiedzcie Garrisonowi, że ma jej ufać!
Dziękuję.
Recker! Recker! Znów dowodzisz!
Dziękuję, panie Kowik.
Idźcie! Już!
Rest in peace, brother.
Ja przodem, dowódco. To co robimy? Na mostek i szukamy Garrisona?
No trzeba, no co innego.
No i znowu dowodzisz.
Nie ma się czego cieszyć. No dobra, lecimy. No super, dzięki Irish. Walkiria obroniona. Tym się możemy pocieszać. Gdzie mam lecieć? O, tutaj. Dobra.
Coś mogę podnieść, a coś nowego? QBZ to już było. To nasz? Nie, na szczęście nie.
Czysto!
Kapitanie Garrison, mostek czysty. Jak jego stan?
Się schował skurczybyk.
Stabilny. Gdzie agent Kowik?
Nie żyje.
Niestety zginął.
Niech to szlag. Tylko dzięki wam Walkiria nie zatonęła. Niestety jest uszkodzona. Do domu wciąż daleko, żołnierze. Mnóstwo wrogów wokół. A najgorsze dopiero przed nami. Dlatego naprawdę cieszę się, że jesteście.
Dziękujemy.
Sierżancie Recker, czekam na raport za 15 minut. Grabarze są wasi.
Oczywiście. Dobra, kochani, to by było na tyle. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Let's Play Battlefield 4. Do zobaczyska, trzymajcie się, hej!